Z okazji zbliżającego się Dnia Chłopaka
Postanowiłyśmy zapytać się o kilka szczegółów z ich życia. Co jako chłopak lubisz robić w wolnym czasie?
Mm, słuchać muzyki.
E, grać w piłkę nożną i grać na komputerze.
Tańczyć.
Jaki jest twój ideał dziewczyny?
Blondynka z niebieskimi oczami.
Niebieskie oczy, brązowe włosy, wysoka, mądra, pozytywna.
Gdzie zaprosiłbyś dziewczynę na randkę?
Do jakiejś dobrej restauracji.
Na shopping.
Co lubisz ubierać? Jaki styl preferujesz?
E, bl- długą bluzę e, i jakieś dżinsy.
Jeśli idę do szkoły, ubieram się prosto, dżinsy, koszula, koszulka, buty sportowe.
Tak właśnie wygląda świat chłopaka.
A z okazji ich święta życzymy wszystkim chłopcom wszystkiego najlepszego. Dla gimtv mówiła Amelia
i Marysia.